Dobry wieczór Państwu. Ukazał się raport M G I M O, czyli Moskiewskiego, Moskiewskiego Państwowego Instytutu Stosunków Międzynarodowych. Jest to uczelnia kształcąca kadry dla wywiadu zagranicznego i Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ten raport nosi tytuł o zagrożeniach w polityce zagranicznej i tak naprawdę dotyczy strategii Rosji, jaką to państwo powinno realizować w roku dwa tysiące dwudziestym. Więc warto zobaczyć, o czym tam Rosjanie piszą. Trzeba jednak pamiętać, że to, co oni piszą, może być również intoksem, to znaczy może pewne stwierdzenia tam są zawarte po to, żeby wywołać odpowiednie reakcje i odpowiednie wnioski za granicą. Także w wypadku Rosjan nigdy nie wiemy, co jest prawdą, a co jest po prostu operacją dezinformacyjną. Poza tym rzecz jasna, że ich język trzeba zawsze przekładać na język normalny, czyli starać się zrozumieć, co mieli tak naprawdę na myśli. Ogólna teza jest, wydaje się, słuszna, to znaczy taka, że zakończyła się epoka globalizacji. Ja bym powiedział, że nie tyle epoka, co etap globalizacji, bo już podobną sytuację mieliśmy przed pierwszą wojną światową, kiedy też globalizacja była bardzo posunięta i się zakończyła wojną. Teraz, jak autorzy raportu to ujmują, zaczął się okres suwerenizacji polityki międzynarodowej, czyli że każde państwo będzie dbało o swoje interesy, a zatem koniec bloków. Natomiast jeżeli będą sojusze, to między poszczególnymi państwami. No więc oczywiście, jeżeli chodzi o instytucje, to oni uważają i całkiem słusznie, że instytucje liberalne, te, które znamy z Zachodu, wkroczyły w fazę rozkładu, będą słabły. I władza tego typu też będzie słabła, natomiast będą przybierały na sile tendencje populistyczne. No i jakie z tego wyciągają wnioski? Bo sama ta teza oznacza, że Rosja będzie oczywiście dążyła, ale zawsze do tego dążyła, do rozbijania bloków i zawierania sojuszy dwustronnych. Wnioski można zgrupować w trzech takich sekcjach. Pierwsza, dla nas najważniejsza, to jest Polska. Autorzy raportu stawiają tezę, że Polska i państwa nadbałtyckie będą jako jedyne w Europie dalej umacniały związki ze Stanami Zjednoczonymi.
Dalej, że Polska będzie się przeciwstawiała zachodnim sąsiadom, czyli po prostu Niemcom, tak? Że Polska będzie rzucała wyzwanie Niemcom w Unii Europejskiej. I trzeci wniosek, że Polska podejmie rywalizację z Niemcami o przywództwo w Europie Wschodniej. No więc jak z naszego punktu widzenia to są to wnioski, powiedzmy, dla nas pochlebne, tak? Ale co to oznacza w ustach rosyjskich? To oznacza, że cała agresja rosyjska w Europie będzie skierowana przeciwko Polsce i państwom bałtyckim. Natomiast z Niemcami i Francją, o czym zresztą potem dalej jest szczegółowo opowiedziane, Rosja będzie starała się wejść w porozumienie. A jedyną siłą, która będzie się przeciwstawiała sojuszowi Europy Zachodniej z Rosją, będą oczywiście Stany Zjednoczone. Więc widzimy od razu, że tak zwana polityka wielowektorowa, czyli polityka dystansowania się od jedynej siły, która chce się sprzeciwić sojuszowi Europy Zachodniej z Rosją, czyli Stany Zjednoczone, że mamy się od nich dystansować, a zbliżać się do kogo? Ano zbliżać się do Rosji i państw zachodnich, które właśnie chcą zawrzeć sojusz, którego my będziemy ofiarą. Także widać z tego jasno, że polityka wielowektorowa jest to po prostu tak zwane działanie aktywne ze strony Rosjan. I tak naprawdę nie ma znaczenia, czy ludzie, którzy to powtarzają, plotą dlatego, że są głupi i łyknęli rosyjski intoks, czy dlatego, że mają tam oficerów prowadzących, którzy im obiecali, że w przyszłej zjednoczonej Europie to im powierzą zarządzanie Polską. Fakt jest jasny. W Europie żadnej wojny nie będzie, natomiast cała polityka agresji rosyjskiej będzie skierowana przeciwko Polsce i państwom bałtyckim, no bo my po prostu przeszkadzamy w porozumieniu i my będziemy według Rosjan umacniali stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, czyli również tą siłą stojącą w poprzek aspiracji rosyjskich. Rosjanie mają nadzieję, że powstrzymają dalszy rozwój NATO, to znaczy NATO nie obejmie całych Bałkanów dzięki oporowi Serbii i Bośni i Hercegowiny. No to oczywiście mają rację, tutaj trzeba przyznać jasno. A co do polityki rosyjskiej wobec Europy.
Jest pewna zmiana, a mianowicie jako głównego partnera Rosjanie wyznaczają Francję Macrona. Piszą o tym, że tutaj prezydent Francji ma projekt no, stworzenia siły europejskiej i porozumienia się z Rosją, stworzenia systemu bezpieczeństwa z udziałem rosyjskim. I w miarę zaostrzania się konfliktu między Stanami Zjednoczonymi a Europą, ten projekt będzie realizowany. Dlatego, że przewidują, że Trump wygra wybory w Stanach Zjednoczonych, a to będzie oznaczało pogłębienie konfliktu między Stanami Zjednoczonymi a Europą, no, czyli Niemcami. Prezydent Macron widzi Unię Europejską jako państwo, które stałoby się przeciwwagą dla Stanów Zjednoczonych i weszłoby w porozumienie z Rosją. Przy czym Rosjanie zachęcają Macrona do przyjęcia przywództwa w Unii Europejskiej i swoją współpracę z nim jako reprezentantem Unii Europejskiej uzależniają od tego, czy on będzie w stanie taką rolę wykonywać, czy będzie w stanie ją zdobyć. Więc widzimy, że zachęcają go, co jest jednocześnie przekazem dla Niemców, wy nie chcecie, no to my mamy tutaj Macrona, tak? Poza tym wydaje się, że Rosjanie zdają sobie sprawę, że Niemcy wchodzą w fazę kryzysu politycznego i chaosu politycznego, więc współpraca gospodarcza z Niemcami, a polityczna z Francją. Tak bym to widział. I z tego punktu widzenia widzimy, co Macron robił w Polsce. Jego obietnice roztoczenia parasola atomowego nad Polską i innymi krajami Europy Środkowej, no cóż mają na celu? Mają na celu doprowadzenie nas do tronu rosyjskiego po prostu. To jest jego bezpośredni cel. Rosjanie sami stawiają takie pytanie przed członkami NATO, że to członkowie NATO muszą się zdecydować, w jakiej formie i zakresie chcą razem z Rosją budować ten wspólny system bezpieczeństwa. Czyli mówiąc językiem normalnym, Rosja cały czas liczy na rozbicie NATO, eliminację Stanów Zjednoczonych z Europy, a przynajmniej z Europy Zachodniej, i liczy na sojusz z poszczególnymi państwami Europy Zachodniej, zwłaszcza z Francją i Niemcami. No co dla nas ma oczywiście ogromne znaczenie i stanowi zagrożenie, rzecz jasna.
Cały czas ambicją Rosji jest wzięcie udziału w nowym podziale świata. Jak to autorzy raportu formułują, dotychczas nie można było się dogadać w sprawie nowego podziału świata. Czyli chcą się dogadać, jak widzimy, chcą się dogadać przede wszystkim z Francją i Niemcami w sprawie tego nowego podziału tutaj w Europie. Zdaję sobie sprawę, że główną przeszkodą w tym dogadaniu się jest sprawa Ukrainy. Uważają, że Francja i Niemcy nie będą chciały być wciągnięte w konflikt z Rosją z powodu Ukrainy i Gruzji, czyli po prostu oferują handel kosztem Ukrainy. Współpracujcie z nami i zapomnijcie o Ukrainie. Przy czym zdają sobie sprawę, że by się dogadać z Europą Zachodnią, powinni ustąpić w Donbasie. Ale formułują tu dwa zastrzeżenia. Pierwsze, że nie mają żadnej gwarancji, że jak ustąpią w Donbasie, to Europa nie upomni się o Krym, czyli jasna jest oferta. Jesteśmy gotowi ustąpić w Donbasie, ale musicie uznać Krym za rosyjski. A druga sprawa, uważają, że należy prowadzić negocjacje, ale nie podejmować ostatecznych decyzji, zanim, jak to formułują, oferta nie będzie bardziej treściwa, propozycja nie będzie bardziej treściwa. Czyli możemy się spodziewać nieustannego dialogu, obietnic, markowania akcji pokojowych, działań wojskowych na szerszą skalę na Ukrainie nie będzie. Natomiast cały czas będzie, jakby to powiedzieć, męczenie materiału. Tak? Chodzi o to, żeby wreszcie Niemcy i Francja zaoferowały większe ustępstwa i wtedy ewentualnie Rosja może ustąpić. Trzecim celem strategii rosyjskiej jest Eurazja. Rosja chciałaby skupić wokół siebie Eurazję i zdaje sobie sprawę, że głównym przeciwnikiem będą tutaj Stany Zjednoczone, które będą starały się grać na przeciwieństwach rosyjsko-chińskich, ale oczywiście Rosja się na to nie da nabrać. Przy czym oni to tak to formułują, że nie chcą tworzyć jednolitego bloku, tylko myślą o tym, żeby Rosja odgrywała rolę pośrednika. Czyli Rosja pośrednikiem między Chinami, Indiami, Iranem, Turcją i w ten sposób pozycja rosyjska byłaby umocniona, no bo jako pośrednik wszyscy by się do nich odwoływali. Czy to się może udać? Moim zdaniem nie, ponieważ już widzimy, jak Próba odgrywania roli pośrednika na Bliskim Wschodzie doprowadziła do tego, że Rosja, jak to wszyscy twierdzili, tutaj jest taka potężna, rozdaje karty na Bliskim Wschodzie, a w praktyce właśnie na Bliskim Wschodzie ugrzęzła. Mamy sytuację, w której Turcja prowadzi już regularną wojnę z siłami syryjskimi Asada w walce o prowincję Idlib i Rosja jest tak naprawdę bezsilna. To powoduje, że naraża się zarówno Turcji, jak i Syrii, która ma za sobą Iran. Więc tutaj rola pośrednika nie za bardzo jej na zdrowie wychodzi, a jeszcze jest sprawa Libii, którą następnym razem omówię. Więc w każdym bądź razie wynik jest taki, że Rosja, Rosja w tym wszystkim grzęźnie. Rozmowy między Erdoganem a Putinem, które się odbyły w tym tygodniu, nic nie dały tak naprawdę. E, nastąpiło zaostrzenie konfliktu, a jeszcze mamy konflikt między Turcją a Izraelem, czyli kolejnymi dwoma sojusznikami Rosji. Także Rosja się pogrąża i rola pośrednika, mam nadzieję, nie wyjdzie jej na zdrowie. Rosji się marzy stworzenie platformy takiej no, informatycznej, tak to nazwijmy, bo chodzi o pięć G, prawda? Rosji się marzy, że oprócz pięć G, które jednoczy jakby blok chiński i prób amerykańskich przeciwstawienia się temu i stworzenia własnego systemu, Rosja stworzy trzeci taki system i on będzie jednoczył Eurazję. Oczywiście może to stworzyć tylko z Niemcami, natomiast przecież już podpisała umowy o realizację systemu pięć G z Chińczykami, także mamy tu do czynienia ze sprzecznościami wewnętrznymi. Ostatnia sprawa. Autorzy raportu widzą, że kształtują się dwa takie bloki. Jeden to jest oczywiście blok anglosaski, czyli Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, Nowa Zelandia, Wielka Brytania i ewentualnie Meksyk. Drugi taki blok no to jest, to są Chiny. Jeszcze nie wiadomo, kto będzie tutaj z Chińczykami współpracował i w związku z tym Rosji się marzy, że stworzy trzeci taki blok technologiczny. Również chcieliby przeciwstawić się dolarowi i stworzyć własną strefę walutową, ale jak do tego To daleka droga wiedzie i nie wydaje mi się to w ogóle realne. I na zakończenie chciałem wrócić jeszcze do sprawy Białorusi. Odbyły się te rozmowy Łukaszenki z Putinem w Soczi. No i kołchoźnikowi się nie udało nabić Putina w butelkę. On nie dał się zastraszyć kontaktami z Pompeo. W tej chwili tak naprawdę nie wiadomo, na jakich warunkach zostało zawarte porozumienie, o ile w ogóle zostało zawarte. Wiemy tylko, że gaz ma być sprzedawany Białorusi za sto dwadzieścia siedem dolarów tysiąc metrów sześciennych do końca tego roku. Jeśli chodzi o ropę, były trzy wersje rozmaite, różniące się od cen krajowych rosyjskich do cen międzynarodowych i są, mają być prowadzone rozmowy między, już na poziomie firm, między, między Białorusią a koncernami rosyjskimi, ale jak na razie to, to co jest pewne, to tylko to, że Łukaszenka kradnie ropę techniczną z rurociągu Przyjaźń bez narażania tranzytu. Natomiast na propozycję amerykańską dostarczania gazu przez terminal w Kłajpedzie nie odpowiedział. Czyli jak zwykle wszystko kończy się na teatrze, bo nie ma żadnych działań ze strony Łukaszenki, nie ma żadnych decyzji, które by uzasadniały zaangażowanie się ekonomiczne na terenie Białorusi. Dziękuję Państwu.